Wywiad z wykonawcą wyroków sprawiedliwości. Naszemu warszawskiemu korespondentowi udało się przed niedawnym czasem odbyć wywiad z najbardziej zakonspirowanym człowiekiem w Polsce, imć panem Katem. Poza grozą, jaką budzi zawód wykonawcy wyroków sprawiedliwości, szczególne zainteresowanie musi wywołać fakt, że kat nasz pełni swoje obowiązki z pełnym przekonaniem i zapałem. Ale o tem opowie niżej on sam. Kiedym po raz pierwszy odwiedzał kata, było to w sercu staromiejskiej dzielnicy miasta, przy Ulał, Piwnej. Typowy staromiejski dom, wąski, wysoki, o ciemnej, długiej sieni wejściowej i ponurych schodach. Tylko tak można było sobie istotnie przedstawić dom zamieszkały przez człowieka urzędowo tytułowanego wykonawcą wyroków sprawiedliwości. Z bijącym sercem wspinałem się po słabo oświetlonych, skrzypiących schodach starego domu. Przypadek sprawił, że właścicielem tego domu był ksiądz, ale ksiądz nie chciał, aby lokatorem jego był kat. Stąd nieporozumienia, skandale i sprawy sądowe o eksmisję, a w wyniku tego zupełne zdekonspirowanie osoby kata. Zna go teraz każde dziecko na tej ulicy i odszukanie siedziby wykonawcy wyroków nie nastręcza zbyt wielkich trudności. Pierwsze piętro front, informuje obojętnie napotkany w sieni chłopczyk ośmioletni. Stefan Maciejewski to pseudonim urzędowy, pod którym konspiruje się kat. Alfred to jego prawdziwe imię, a prawdziwe nazwisko o brzmieniu czysto niemieckiem przypomina zupełnie nazwę zawodu wykonawcy wyroków. Kat podczas pierwszej wizyty opowiada o wszystkim, lecz tylko niechętnie o swoim zawodzie. Ustawiczne zatargi z księdzem kamienicznikiem i częste napady rodzin straconych, trafiających bez trudu do zdekonspirowanego mieszkania kata, zniechęciły go do wynurzeń na ten temat. Zawsze w podartem ubraniu, rozrywanym przez napastników, wychodził tylko w nocy, pod ochroną psa, dużego wilka, jedynego stworzenia, nie znającego uczucia pogardy, wiernie broniącego swego pana przed intruzami. Pewnego dnia kat dyskretnie wyniósł się z domu księdza. Unikał tych, którzy go bliżej znali i zaszył się w jakimś mocno zakonspirowanym kącie. Odtąd ustały pielgrzymki przesądnych ludzi, którzy za grube pieniądze kupowali od kata stryczki traconych wisielców, wierząc w szczęście, które według przesądu stryczek taki przynosi posiadaczowi. Po mozolnych poszukiwaniach i trudach udało mi się wreszcie odszukać nowy adres kata. Co prawda odosobniony na peryferii, to jednak modernistycznie zbudowany biały dom nie robi pogodnym swym wyglądem wrażenia siedziby wykonawcy sprawiedliwości i mało harmonizuje z ponurymi refleksjami, jakie myśl o zawodzie kata nasuwa.
Pukanie do drzwi mieszkania oznaczonego numerem trzynaście sprawia, że na długim, widnym korytarzu kolejno uchylają się drzwi, z których wychylają się głowy ciekawych kumoszek. Po dłuższej chwili oczekiwania wchodzimy do schludnego mieszkania, w którem uwagę przybysza przede wszystkim zwracają wiszące nad łóżkiem obrazy świętych z palącymi się pod nimi lampkami. Kat siedzi przy stole, zatopiony myślami w partii szachów, którą rozgrywa z przyjacielem. Na pierwsze spojrzenie trudno byłoby nieznającemu kata odgadnąć, który z tych dwóch jest wykonawcą sprawiedliwości. Trzeba byłoby zaczekać, aż podniesie wzrok, aby spotkać się z ponurym blaskiem jego bystrych czarnych oczu. Kat jest dobrze zbudowanym osobnikiem, lat około trzydziestu, łysiejącym szatynem o krótko przystrzyżonych włosach, więcej niż średniego wzrostu, o twarzy śniadej, okrągłej. Nader uprzejmy w obejściu, wskazuje miejsce przy stole, który na prędce uprząta z patefonu i płyt z najnowszymi przebojami. W kącie krząta się młoda kobieta, blondynka o łagodnym wyglądzie, towarzyszka życia, wykonawcy sprawiedliwości. Kat wystrzega się dziennikarzy polskich, odmawiając wszelkich wywiadów i rozmów tyczących się jego osoby i zawodu, uważając stosunek miejscowej i krajowej prasy do siebie za wrogi. Wykorzystując więc posiadaną legitymację korespondenta pism zagranicznych, wzbudzam jego zaufanie do siebie. Motywuję swoją wizytę chęcią odkupienia dziennika zagranicznego pamiętników, które Kat od kilku lat spisuje i stopniowo przechodzę na temat prawdziwie mnie interesujący. Na temat wywiadu z Katem. Kat jest człowiekiem inteligentnym. Włada biegle językiem francuskim i niemieckim, choć w polskim zdradza obcy akcent. Pochodzę z Poznania, opowiada Kat. Ukończyłem tam gimnazjum, a potem przebywałem w Niemczech, gdzie uczęszczałem do wyższej szkoły technicznej. Miałem rozmaite zajęcia, a jednak żadnemu nie oddawałem się z takim zamiłowaniem i zrozumieniem rzeczy jak obecnemu. Pyta mnie pan, jak to się stało, że przystąpiłem do rzemiosła kata? Chętnie panu na to odpowiem. Każdy głupi ma swoją rację, mówił jeden ze starożytnych mędrców. Wbrew ogólnemu ustosunkowaniu się społeczeństwa do osoby, wykonawcy sprawiedliwości, ja swoje rzemiosło i stanowisko uważam za bardzo honorowe. Uważam się za dobrodzieja z dwóch względów. Przede wszystkim pozbawiam społeczeństwo tych zbrodniczych jednostek, które jako niebezpieczne i zbyteczne ze względu na swą ogromną szkodliwość trzeba wytępić, a z drugiej strony, jako rutynowany i dobry rzemieślnik, zadaję przynajmniej skazańcom śmierć szybką i łatwą, czego nie mógłby zresztą dokonać ktoś pierwszy lepszy, nawet chociażby z tych, którzy wciąż chcą ze mną konkurować, zasypując nieustannie ministerstwo ofertami.
Swego czasu zgłosił się z taką ofertą pewien znany na bruku warszawskim lekarz, a obecnie pewien student Politechniki Warszawskiej. Ale wracajmy do rzeczy. Było to przed laty, kiedy byłem jeszcze młodym chłopcem. Wymordowano wtedy w Poznaniu całą rodzinę z moich przyjaciół. Ogarnęła mnie rozpacz i złość, że mordercy hulają nieuchwytni. Pragnąłem zemsty i pomyślałem, że sam bym ich chętnie stracił, stałbym się ich katem. Odtąd zaciekawił mnie zawód kata. Interesowałem się literaturą dotyczącą katów i egzekucjami śmierci z rozmaitych epok. Czytywałem pamiętniki katów i odwiedzałem katów w Niemczech, przyjaźniąc się z nimi. Opowiadali mi wiele, wtajemniczając w arkana swego kunsztu. Wreszcie, gdy zawakowała posada kata w Polsce, zgłosiłem się pierwszy. Wzięto pod uwagę moje przygotowanie oraz znajomość rzeczy i uwzględniono moją ofertę, choć ofert było bardzo wiele. W Polsce jednak nie cenią wykonawcy sprawiedliwości, żali się kat. Powodzi się katom dobrze przy monarchach, dobrze działo się katowi austriackiemu, ale bardzo źle powodzi się katom w państwach republikańskich. Jak postawiony jest pański charakter służbowy? Jestem urzędnikiem kontraktowym Ministerstwa Sprawiedliwości. Stopień mam niski, a co za tym idzie i uposażenie niskie. Otrzymuję jednak dodatek od każdej straconej głowy. Czy utrzymuje pan stosunki ze swoimi kolegami po fachu z innych krajów? A i owszem, chętnie z sobą korespondujemy. Jestem pełen uznania dokonań francuskiego kata, Daiblera. Jest to niezrównany mistrz w swoim zawodzie. Przy tych słowach wzrok kata pada na portret wiszący nad łóżkiem. Jest to portret kata Daiblera, przesłany warszawskiemu koledze po fachu. U nas ciągnie kat. Brak jest fachowców w tym zawodzie. Nie każdy potrafi robić tak, aby poszło raz, dwa, trzy. Robota musi być czysta. Czy pracuje pan sam? Mam dwóch pomocników, ale są to ludzie nieinteligentni. Na mistrzów nigdy nie wyjdą. A chcę tu jeszcze wtrącić pewien szczegół. Wszyscy musimy mieć przeszłość nieskazitelną. Ów student Politechniki, o którym wspominałem, chciał zostać choćby moim pomocnikiem, ale nie został przyjęty, bo miał przeszłość niecałkiem wyraźną. Jak dowiaduje się pan o nastąpić mającej egzekucji i jak się pan do niej przygotowuje? Zawiadamia mnie Ministerstwo Sprawiedliwości specjalnym pismem. Ubieram się wtedy na czarno, w żakiecie, zabieram białe rękawiczki i udaję się w drogę. A propos białych rękawiczek. Noszenie ich jest przewidziane przepisowo. Ja się jednak prowadzę tak, że za każdym razem wkładam nowe rękawiczki. Czynię to dlatego, że nie chcę na ręce wkładać rękawiczek raz już, robotą, poplamionych. Na tem tle miałem już nawet zatarg z ministerstwem. Domagałem się mianowicie dodatku na rękawiczki do każdej roboty. Ministerstwo nie uwzględniło mego żądania. Zmieniam więc rękawiczki na własny koszt. Taka już jest tradycja katów, aby dochodzić do egzekucji z czystymi rękoma.
Jak odbywa się egzekucja i co należy do pańskiej czynności? Skazańca na miejsce kaźni sprowadzają moi pomocnicy, którzy ustawiają go pod szubienicą. Moja czynność ogranicza się jedynie do założenia stryczka. Nawet obsunięcie klapy na szafocie lub usunięcie stołka spod nóg, jeżeli nie ma szafotu, należy już do moich pomocników. Po nałożeniu sznurka ściągam rękawiczki, które rzucam pod szafot i usuwam się na bok. Straceniec wisi przez kilkanaście minut i wówczas lekarz z urzędu konstatuje protokolarnie śmierć. Gdzie odbywają się egzekucje i czy są u nas specjalne szafoty? Egzekucje odbywają się w tajemnicy, w jakimś ukryciu jak w szopach, a jeżeli nie ma takiej, to z konieczności na dziedzińcu więzienia, ale wówczas, gdy wszyscy śpią. Musi jednak pozwolić na to naczelnik więzienia, a są tacy naczelnicy, którzy nie pozwalają na terenie swoich więzień dokonywać egzekucji. Wówczas powstają trudności i trzeba szukać jakiegoś odpowiedniego terenu w odludnym miejscu, trudno dostępnego. Szafot jest w Polsce jeden tylko, a mianowicie przy więzieniu w Lublinie. Poza tym w innych miejscowościach wznosi się w razie potrzeby szubienice według przepisowych rozmiarów. Troszczy się już o to władza, mająca nadzór nad straceniem. Nosi pan podobno maskę przy egzekucjach? Jaki jest tego właściwy powód? Jeżeli chodzi o maskę, to ją początkowo nosiłem, ale teraz już nie noszę. Obowiązywała ona przepisowo do niedawna, kiedy egzekucja nie była ściśle tajna i mogły mieć do niej dostęp osoby nie z tytułu służbowego. Nie chodziło o skazańca, lecz o to, by uchronić kata od poznania go przez osoby postronne. Teraz egzekucje są ściśle tajne poza szczupłym bardzo gronem osób uczestniczących w charakterze służbowym, nikt postronny nie bywa dopuszczonym. Nie mam tedy potrzeby maskowania się. Więc zagląda panu w twarz straceniec? I to także nie. Straceniec wyprowadzony jest do mnie już ze zawiązanymi oczyma. Nie może mnie więc widzieć. A gdy straceniec prosi o niezawiązywanie mu oczu? Ja się na to nie zgadzam. Miałem raz wypadek, że uwzględniłem taką prośbę skazańca. Gdy się jednak do niego zbliżyłem, kopnął mnie z taką siłą w brzuch, że parę miesięcy leżałem w szpitalu. Jak zazwyczaj odnoszą się skazańcy do kata? Ci z prostych sfer, jeżeli oczywiście są przytomni, wrogo i zaczepnie. Klną i wymyślają. Inteligentniejsi zaś z zupełnym wyrozumieniem. Miałem właśnie taki wypadek przy swoim debiucie. Wieszałem ojcobójcę, człowieka młodego, ze sfer inteligentnych. Był spokojny i odniósł się do mnie z wyrozumieniem, prosząc mnie tylko, by zadać mu śmierć lekką, bez przewlekłych męczarni.
Ta właśnie wyrozumiałość skazańca sprawiła mi tremę. Obawiałem się, czy zdołam należycie, jak na pierwszy raz, spełnić prośbę jego. Zakładałem mu pętlę drżącymi rękoma. Ale jakoś mi się dobrze udało. Czy działają na pana jakieś sceny ze straceńcami? Zazwyczaj nie. Katem jestem z zamiłowania i robię to z dumą i satysfakcją. Jestem sługą sprawiedliwości. Jeden raz jednak zdarzyło mi się, że byłem przejęty sytuacją. Było to raz, gdy traciłem pewnego bandytę. Miał drobne dzieci i żonę, kobietę uczciwą i dobrą, przed którą ukrywał swój zawód. Gdy wychodził z domu na ostatnią swoją wyprawę, za którą wymierzono mu karę śmierci, żona prosiła go, aby został w domu. Nie usłuchał jej i wyszedł, mówiąc, że idzie na karty. W kancelarii więziennej nastąpiło pożegnanie skazańca z żoną i dziećmi. Ja, kat, nieznany im, obecny byłem przy tem pożegnaniu. Skazaniec całował żonie stopy, prosząc o przebaczenie za okłamywanie i przypomniał ostatnie wyjście z domu. Synek jego, czteroletni chłopczyk, śliczny, o jasnych lokach i niewinnych, błękitnych oczkach, uczepił się szyi straceńca. Tatusiu, ty się nie bój, uspokajał go. My ci przebaczamy i Bozia ci przebaczy. Słaby głosik załamał się i dziecko zaszlochało. W oczach stanęły mi łzy. W chwili tej uciekłbym, gdybym mógł, na koniec świata uciekłbym od siebie samego. Była to jedyna słaba chwila, którą przeżyłem w zawodzie kata. Ile osób wyprawił pan już na drugi świat? Około pięćdziesięciu. Przeważnie na Kresach, a w stolicy ani razu jeszcze. Zresztą oto są wszystkie. Kat otwiera szafkę. Na haczykach wisi kolekcja stryczków z ponumerowanymi kartkami, zawierającymi nazwiska i opisy straceńców, którzy na nich zawiśli. Stryczki przemawiają. Każdy z nich to niesamowita istota, zmaterializowana treść jakiegoś awanturniczego życia, źle pokierowanego i marnie zakończonego. Niektóre budzą dreszcz zgrozy i odrazy, inne politowanie. Oto numer ósmy, ujmuje stryczek kat. To młody zupełnie chłopak. Miał lat, zdaje się zaledwie dwadzieścia dwa. Syn bogatych rodziców, otrzymał dobre wychowanie i żył w dostatku. Nigdy bym nie wierzył, patrząc na sympatyczną twarz chłopca, że to straszliwy morderca. Działo się to przed kilku laty. Chłopak był chlubą swoich rodziców, którzy pokładali w nim wielkie nadzieje. I nagle stało się nieszczęście. Chłopak zgwałcił młodszą od siebie o sześć lat kuzynkę, a ponieważ dziewczyna groziła skargą i skandalem, zadusił, a potem powiesił w celu upozorowania samobójstwa. Kiedy sprawa się wydała, zdołał zbiec. Tułał się przez jakiś czas, aż wpadł do zgranej kompanii bandytów, uczestnicząc w kilku krwawych napadach. Po ujęciu skazany został na śmierć. Szedł pod szubienicę z całym spokojem. Ostatnie jego słowa pod szubienicą były: a jednak nie żałuję życia, szczerze tylko żałuję swoich czynów.
Byli skazańcy, którzy szli na stracenie z całkowitą apatią, inni znów z iście wisielczym humorem, lecz wielu spazmowalo, płakało, błagając o litość. Tych trzeba siłą prowadzić i krępować do ostatniej chwili, gdyż inaczej niepodobna im stryczka założyć. Jeden taki urwał się ze stryczka. Było to zdecydowanie gorsze, bo dwa razy umierał, a źle to odebrałem, bom dwa razy jednego uśmiercał. Czy długo, zdaniem pana, męczy się na szubienicy skazaniec? Otóż to zależy od czystości roboty. Gdy kat zna robotę, skazaniec cierpi ułamek sekundy. Zależy to od szybkości zacieśnienia się pętli i należytego jej założenia. Drgawki nie oznaczają żadnych cierpień. Jest to anatomicznie naturalny objaw u każdego wisielca. Rozmowę naszą przerywa na chwilę nadejście gońca z piśmiennym zawiadomieniem o świeżo wyznaczonej egzekucji. Duża biała koperta ma pieczątkę, bardzo pilne, terminowe. Sądy doraźne przysparzają teraz pracy, odzywa się kat. Byłem do niedawna jeszcze zatrudniony jako buchalter w pewnej firmie angielskiej, ale musiałem teraz posadę tę porzucić. A i tak nie mogę dać rady i niedawno przyjęto już drugiego kata. Wyręcza on mnie, gdy zapada naraz kilka wyroków w różnych miejscowościach, ale to dyletant. Zamilkliśmy obaj.